Witam serdecznie, moim gościem Damian Dudek Wiśniowski.
Witam.
Damian, niespodzianka, w jakich kategoriach byś to oceniał? Przegrywacie w ćwierćfinale Pucharu Ligi Orlika z drugoligowcem Straight. Wiemy, że to zespół, który tak naprawdę składa się z fantastycznych zawodników, ale w jakich kategoriach byś odbierał tą porażkę? Niespodzianki czy, czy, czy inaczej?
Twoja liga już pokazała, że w tej lidze na każdym szczeblu nie ma, są niespodzianki. Widać, że drużyna przeciwna grają ze sobą, zgrali się i także nie ma teraz w sumie takiej różnicy, czy ktoś gra w Ekstraklasie, czy w trzeciej. Jeśli pokaże determinację i chęć walki, to może wygrać z każdym, nie?
Przyjechaliście na to spotkanie dzisiaj dość mocno zmotywowani. Widzieliśmy, że weszliście bardzo dobrze w to spotkanie i szczerze powiedziawszy, gdyby tam sytuacja na dwa jeden była strzelona przez waszego zawodnika tak naprawdę więcej niż setka, to myślę, że to spotkanie mogłoby się potoczyć w jednym kierunku.
No tak, no czasami się tak zdarza, że takie proste sytuacje gdzieś tam umykają i się nie strzela i potem drużyna dru- przeciwna otwiera worek, no i tak się posypało druga, trzecia, czwarta. Próbowaliśmy gonić, ale na cztery dwa już brakło czasu.
Patrzyliśmy dzisiaj na rywalizację braci. Z jednej strony Mariusz, z drugiej strony Damian. Jak to się rywalizuje naprzeciwko właśnie brata?
Zawsze to jest jakaś dawka motywacji, zawsze tam człowiek się gdzieś bardziej zmobilizuje, chce się pokazać i zawsze ten jeden chce wygrać, nie?
Jest tu taka wola pokazania, nie wiem, wartości wyższej przez swoją osobę, czy bardziej w stosunku do brata odpuszczacie, żeby tam nie, nie wchodzić za mocno? Jak u was to wygląda?
Znaczy gdzieś tam zawsze gdzieś w głowie, żeby sobie krzywdy nie zrobić, ale, ale jest taka dawka motywacji, żeby dać siebie sto procent i, i powalczyć.
I co powiesz na, na koniec o nowym półfinaliście Trade? Bo to nowa zespół, nowy zespół tak naprawdę w nowych rozgrywkach.
Bardzo ciekawie grają, no. Widać, że gdzieś tam kopią ze sobą, że ten i myślę, że jak awansują wyżej, to są w stanie powalczyć także o, o wyższą ligę.
Dziękuję za wywiad.
Dziękuję.